Witam. Mam na imię Bartłomiej, Bartek. Dzisiaj trochę tak oficjalnie, bo yy, mam do Was prośbę. Chodzi o, o mój kanał. Wiem, że dużo ludzi śledzi. Jedni mają takie zdanie, dru-, drudzy takie. Nie, że tam jakiś głupek czy coś, nie, że tam się wygłupia. Czy... No ale w, w sumie to wiecie co, no nie ma co oglądać, tak, nie? Czy na YouTubie, czy w telewizji. No i postanowiłem uruchomić, już pewnie widzicie na, na dole, yy, wesprzyj kanał. Nie lubię tam prosić o coś czy coś, nie zawsze sobie radziłem, bo zawsze byłem samowystarczalny, czy to chodzi o finanse, czy o zdrowie. Mm, ale koszta rosną, a chciałem rozwinąć trochę y, kanał, jeśli chodzi o, o jakieś efekty, może dodać, nie? No takie trochę, żeby te filmy były jakieś fajniejsze, ciekawsze, a zbudowanie scenariusza i no, to potrzeba różnych akcesorii. Na przykład teraz ostatnio próbowałem y, wkręcić nagrywanie filmów poprzez lunetę. Kupię jakiś dobry P C P, wiadomo, na sprężynie to nie będzie żadnego nagrywania, ale jakiś dobry P C P y, i zamontować kamerę. Kupiłem, nawet udało mi się kupić, zobaczcie, taki montaż. Montuje się kamerę GoPro z boku, nie? To na teleskop wkładacie, kamera to jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt obraz, także ja widzę i wy widzicie przy nagrywaniu, także no fajna rzecz. Udało mi się tanio wyrwać, bo takie, takie rzeczy nie, nie są tanie. To półtora tysiąca trzeba dać, żeby takie coś znaleźć, nie? Czy jakiejś dobrej marki. Ale udało mi się za trzysta chyba dwadzieścia złotych, powiem wam, super. To jest firma Forever kropka com. Jest walizeczka, tutaj przejściówki na, na różne lunety, nie? Od czterdziestu wzwyż do czterdziestu sześciu średnica okularów. No ale o co mi chodzi? Chodzi mi o to, że po prostu za każdym razem jak próbuję podnieść efekty, to koszta rosną, nie? No i mi się wydaje, że po prostu no, bez waszej pomocy te filmy będą po prostu, no, zaczną się roz... Częstotliwość tych filmów zacznie się roz, rozszerzać, nie? I w miesiącu zacznę dawać ich mniej, ja chciałbym dawać więcej yy, tych filmów. No żeby to jakoś też, żebym miał tą kasę na, na te różne akcesoria, czy to czy głupie kulki, czy, czy śrut, nie? Czy taki, czy taki, wiecie, no wszystko kosztuje, nie? A, a YouTube tam nieszczególnie płaci. Nie ma tam za dużo kasy. Rozchodzi się ta kasa. O, ostatnio nawet mało nie rozwaliłem chronometru, nie udało mi się naprawić tanim kosztem, ale też chciałbym kupić coś może z tego typu, ale może ten wyższy, żeby już nie, nie było ryzyka, że coś, coś uszkodzę, nie? Może lepszy chronometr, z czasem może jakiś radar, nie? Żeby nie trzeba było celować w okno.
Nawet powiem wam te głupie C O dwa, nie? Niby tam złotówka, można taniej wyrwać coś. Miałem tutaj całe pudło, a się teraz okazuje, że mi tu ostatnio patrzę, bo przygotowałem sobie ten, ten, yy, ten towar do, do, do pokazu tutaj do, dla was, nie? I się okazało, że mam tylko <laughs> dwa naboje, a miałem ich tu chyba ze czterdzieści, nie? I nagle się okazało, że nie mam, nie? Kurczę. No, także kasa się rozchodzi. Nie chcę tam żebrać coś, nie? Ale ten... No, przydałoby się jakieś wsparcie. Tak, taką minimalną sumę tam ustawię. Mi się wydaje, że to nie będą jakieś, jakieś tam duże koszty. No jak chcecie, no zrobicie jak uważacie. No nie to, żebym tam coś straszył, że nie będę nagrywał czy coś. Będę nagrywał, tylko wiecie, chodzi mi o to, o tą częstotliwość tych filmów, żeby nagrywać i lepsze jakieś, żeby nie, nie przynudzać, nie? Jakieś fajne filmy. Coś jakieś, może nowego bohatera bym wprowadził, tam się upominacie już o dziadka, o, o młodego. Wiesz, trzeba ich ubrać, trzeba ich tam coś dać, nie? Wiadomo, że to tam się raz kupi i jest, nie? Ale jakiegoś nowego bohatera chciałem wprowadzić, bo znajomi mówią, że może byś coś innego wprowadził, jakiegoś innego bohatera też, nie? Nie, no pewnie, co, nie ma problemu, przecież co to, nie? <laughs> No, także yy, zrobicie jak uważacie. Mi będzie bardzo miło. Oczywiście nagrody, nie? Nagrody, no to nikt za darmo tam wiadomo, że nikt nic nie będzie dawał, nie? Yy, jeśli chodzi o nagrody, no to takie, ten YouTube pokazuje jakieś mimotki, jakieś tam coś, nie, ja tego nie rozumiem, dokładnie muszę, muszę to obczaić, co jak to działa. Ale z mojej strony lepsze nagrody będą, bo chodzi o, o wiatrówki, o, o właśnie śruty czy coś, nie? Yy, prosicie na przykład o recenzję jakiejś wiatrówki, nie? Czy tam ostatnie pytanie, to co wybrać, jaki kaliber, czy coś, nie? No to zróbmy tak, że yy, będzie kasa, to kupię wiatrówkę, zrobimy testy i tak dalej, nie? Później zrobię jakiś, nie wiem, czy tuning, czy, czy przegląd zerowy, nasmarowanie, jakieś coś. Oczywiście będę nagrywał, pokazywał też, nie? Co to, co tam robię przy tej wiatrówce, czy coś. I później ją wystawię do losowania, nie? I osoby, które będą wspierać, czy coś, będą mieli prawo po prostu tą, tą wiatrówkę, czy różne akcesoria, czy śruty, nie? Czy inne takie rzeczy. No miernik, no to wiadomo, że no mier-, może miernik też, nie? pięćset złotych, wiatrówka taka sama cena, nie? Też może by się komuś przydało. Też za darmo miernik, nie? Znaczy za darmo, no w abonamencie, nie? <laughs> Nic nie ma za darmo. No, ale chodzi o to, żeby po prostu, żeby to jakoś napędzać, nie? Żeby to działało. No i, i losowanie bym zrobił na przykład na wiatrówkę, na śruty, na mierniki, na coś, jakieś akcesoria. Jak uda mi się coś kupić, a, a wam jest ciężko kupić, no to dajcie mi cynk w komentarzach czy coś, nie? Ja pogrzebię, poszukam i to się pytacie, nie? Ja nieraz tam daję linki do, do, czy, czy do lunet, czy coś. O, może to lunety, słuchajcie. Kurczę, nie, nie wziąłem tej lunety, tej co przerabiałem, nie? Może wam się podoba taka luneta, nie? To może taką lunetę naprawić, wiecie o co mi chodzi, nie? Tą, tą z boczną, tą sprężynką tam, nie?
No, tą lunetę może tą A S G taką, nie? Przerobić, o, i też wstawię na licytację, znaczy na licytację, na, do nagrody, nie? I, i na, na ten, na losowanie, nie? Fajne takie rzeczy. No coś się działo, żeby coś, coś było nowego. Hmm. Śruty, no to, to już wasza decyzja będzie, nie? To mi będziecie podpowiadać, co robić. Ja też wszystkiego nie wiem, co jak, też się uczę, nie? Co to, co to niedawno przecież kanał jest, nie? No. Także no, yy, fajnie by było, żeby się coś tak rozkręciło. Yy. Pytacie mnie nieraz tam o wysyłanie wiatrówek, żeby tam yy, zrobić przegląd zerowy czy coś. No pomyślę o tym, naprawdę, bo wiem, że to yy, pomoc też jest wa- ważna, nie? Są u nas w kraju, są yy, ludzie, którzy robią tuningi tam, nie? Są ślusarze, tokarze i tam oni sobie śmigają, nie? I tam robią. Ja nie jestem ani ślusarzem, ani tokarzem, ale takie przeglądy zerowe może faktycznie, wiecie co, no zbyt pochopnie może mówiłem, żeby tam coś, że nie wysyłać czy coś, nie? Ale przecież można się umówić i też, nie? O, dajmy na to, też można na przykład wiatrówkę zrobić na, na losowanie, na przykład wylosuję jakąś osobę, nie? I ta osoba na przykład wyśle wiatrówkę do, do przeglądu zerowego czy coś, nie? Też ciekawe takie, nie? No i tylko koszty, co tam przesyłki, nie? No i, i też, no żeby sobie pomagać, żeby to działało, nie? Rozkręcać, bo widzę, że dużo ludzi też zaczyna kupować wiatrówek, wiatrówki i interesują się tym. O, fajnie dzisiaj popadało, <laughs> śnieg się sypie, ale zima fajna, nie? Biała. Także czekam na, na waszą decyzję, co zrobicie, jak uważacie. A ja będę, no będę działał dalej, ale może jakoś inaczej już, nie? Dobra. No dobra, to wszystko z mojej strony. Czekam na wasze odpowiedzi. Trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia.